Wow! Tu jest tak pięknie! Tyle nowych rzeczy, które muszę zobaczyć!
Czy wasza dwójka nie jest choć trochę zainteresowana festiwalem?
Pierwsza edycja z autografem będzie miała wartość kolekcjonerską. Muszę ją mieć.
Stoję tutaj od wczoraj, by kupić sobie tę figurkę.
Ja, Arataki numero uno Itto, wyzywam cię na pojedynek o wszystko! Bez zasad, bez ograniczeń! <laughs>
Brakuje najistotniejszego elementu – inspiracji.
<laughs> W takim razie musimy zamówić więcej dań.
Witaj. Ayaka wspominała o tobie wielokrotnie. To zaszczyt móc cię poznać. Jestem głową klanu Kamisato. Kamisato Ayato. Kaskada! Strzeż się potopu. Wszystko jest jak należy, a oni złapali przynętę. Pora się nimi zająć.
Jeśli moje podejrzenia co do sieci portali są słuszne, fakt, że jeden się tutaj znajduje, świadczy o tym, że to miejsce jest celem zakonu otchłani.
Gdy Hilichurl tam wejdzie, już nigdy nie wróci. Wszyscy zamartwiają się tym na śmierć.
Może to prawda, że cokolwiek się tam dzieje, ma związek z otchłanią. Całe miasto unosi się do góry nogami?
Niejedna tajemna moc się tu znajduje. To całkiem możliwe, że zakon otchłani śledzi nasz każdy ruch.
He? A to co?
Koniec rozmów. Przygotujcie się.
Wścibski głupcze! Nie wadź nam nigdy więcej!
Znajdź sposób, by to zatrzymać!